Witam w Hobbickich Wiadomościach, czyli co dwutygodniowym podsumowaniu informacji i nowości z polskiego i zagranicznego fandomu tolkienowskiego. Z tej strony Kacper z sekcji tolkienowskiej Śląskiego Klubu Fantastyki. Dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a wiadomości mam dla Was następujące. W ubiegłą sobotę, to jest siedemnastego stycznia, odbyły się obchody dziesięciolecia drużyny Pyrlandii. Ogłoszono tam dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, grupa wydawnicza F N C E, dzięki której ukazują się tolkienowskie publikacje pokonferencyjne z Poznania oraz ukazały się dotąd dwie książki fantastycznego U A M-u z serii Powtórka z historii rozrywki, chce rozszerzyć swoją tolkienowską ofertę wydawniczą na cały nasz fandom. Znaczy to, że jeśli ktoś chce opublikować swoją tolkienowską monografię lub antologię, właśnie znalazł prawdopodobnego wydawcę. Znaczy to również, że być może w tym roku już coś się ukaże. Po drugie, przyszłoroczne obchody Dnia Czytania Tolkiena nie odbędą się w Poznaniu, a w Gnieźnie i będą powiązane z otwarciem tolkienowsko-średniowiecznej wystawy w Muzeum Początków Państwa Polskiego. Informuję, że zarówno w kwestii wystawy, jak i w kwestiach wydawniczych nie znajdziecie jeszcze szczegółowych informacji w internecie i musicie wykazać się cierpliwością. Podcast Pod Zielonym Smokiem organizuje w dniach od osiemnastego do dziewiętnastego kwietnia zlot gospodowy w Szklarskiej Porębie. W programie między innymi prelekcje, koncert zespołu Za Progiem, wyjście w góry, wystawa oraz wspólne nagrywanie odcinka z pytaniami i odpowiedziami. Wydarzenie odbędzie się w czwartym peronie, czyli zabytkowym budynku dworca zaaranżowanym na Dom Kultury. O szczegółach na pewno w stosownym czasie opowie jeszcze ktoś z podcastu, a na ten moment najdokładniejsze informacje możecie znaleźć na naszym Discordzie. Grupa teatralna Młodziaki z Centrum Kultury i Biblioteki Miejskiej w Jordanowie zaprasza dwudziestego trzeciego stycznia o siedemnastej na halę widowiskową w Jordanowie. Odbędzie się tam spektakl Hobbit, tam i z powrotem. Darmowe wejściówki można odebrać w biurze centrum oraz w bibliotece. dwunastego lutego premierę będą miały Dzieci Hurina, Upadek Króla Artura oraz Legenda o Sigurdzie i Gudrun od wydawnictwa Pruszyński i Spółka w nowych, odświeżonych okładkach.
Na stronie wydawnictwa Silesia Progress pojawił się audiobook Hobbita po śląsku. Czyta Patryk Trzcionka. Przypominamy, że siódmego lutego odbędzie się kolejne spotkanie tolkienistów w Katowicach. Tym razem znów w siedzibie Śląskiego Klubu Fantastyki o godzinie jedenastej. Tradycyjnie wszyscy są mile widziani. Przypominamy również, że w wielu kinach odbywają się seanse rozszerzonych wersji Władcy Pierścieni z okazji dwudziestopięciolecia od premiery drużyny. Seanse oraz maratony zaplanowały nie tylko multipleksy, ale również wiele mniejszych lokalnych kin, jak Kino pod Baranami w Krakowie czy Kino Kosmos w Katowicach. Sprawdźcie u siebie. Teraz pora na kilka ciekawostek ze świata. piętnastego stycznia ukazał się nowy numer czasopisma Empire, poświęcony filmom Petera Jacksona ze względu na ich dwudziestopięciolecie. Zawiera między innymi zupełnie nowe wywiady i zdjęcia z obsadą. Wystartował proces nominacji do Tolkien Society Award dwa tysiące dwudziesty szósty. Do pierwszego lutego internauci mogą zgłaszać swoje propozycje w pięciu kategoriach. Następnie komisja z przesłanych propozycji wybierze kilku kandydatów, nad którymi będą głosować członkowie Tolkien Society. Zwycięzców poznamy dwudziestego piątego kwietnia. Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego stycznia w czeskiej Pradze odbędzie się TolkienCon. Miejscem spotkania będzie budynek szkoły podstawowej i przedszkola Graficzka w dzielnicy Smichów. W programie wykłady, pokazy, koncerty, warsztaty. Na przestrzeni lat badacze dzieł Tolkiena pochylali się nad najróżniejszymi aspektami Śródziemia, które można badać. Jednak pula tematów dalej nie jest wyczerpana. Niech świadczy o tym artykuł z czasopisma Physics Special Topics, w którym Bradley Hunt, Dominik Tymiński i Cameron Wright na podstawie planów z Atlasu Śródziemia Fonstad przeprowadzili analizę izolacji termicznej norek hobbitów, dochodząc do wniosku, że Bilbo musiał spalać osiemnaście kilogramów drewna dziennie, by ogrzać dom. Alan Burns, właściciel pubu Erin's Pub w kanadyjskim Saint John, postanowił w nietypowy sposób trzeciego stycznia uczcić rocznicę urodzin Tolkiena oraz przysłużyć się lokalnej społeczności. Około południa wszedł na scenę w swoim pubie i zaczął czytać na głos Hobbita. Czytał, aż jedenaście godzin później nie skończył całej książki. Lektura była częścią akcji charytatywnej na rzecz organizacji Gathering Place, pomagającej bezdomnym. Podczas czytania udało się zebrać ponad tysiąc dwieście dolarów kanadyjskich.
Brazylijski wydawca gier planszowych D dwadzieścia Culture zapowiedział na Kickstarterze nową grę na licencji filmowej Foes of Middle-earth. Z krótkiego opisu wynika, że będzie to kooperacyjny dungeon crawler, a gracze będą przemierzać losowo dobrane regiony Śródziemia, by na końcu zmierzyć się z potężnym bossem. W wersji bazowej ma to być Balrog. Nie wiadomo jeszcze, kiedy wystartuje zbiórka. Marion E. Wade Center, część Wheaton College, w ramach serii Hansen Lectures zaprasza na wykład The Ring of Righteousness: Justice in J R R Tolkien's Middle-earth. Odbędzie się dziewiętnastego marca w Buck Auditorium w Wheaton, ale będzie też transmitowany online za pośrednictwem YouTube'a. Wygłosi go Jim Butler. To by było na tyle w dzisiejszych aktualnościach. Linki do wszystkich wymienionych wydarzeń znajdziecie na naszej grupie na Facebooku oraz na Discordzie. Jeżeli macie jakieś ciekawe informacje, które waszym zdaniem powinny trafić do naszego serwisu, napiszcie do nas przy użyciu dowolnego kanału, na którym nas obserwujecie. Natomiast jeśli chcecie dowiadywać się o wszystkim z wyprzedzeniem, albo po prostu chcecie wesprzeć podcast Pod Zielonym Smokiem, możecie zostać jego patronami na Patronite. Zaczynając od równowartości zgrzewki wody mineralnej, dostaniecie na cały miesiąc nieograniczony dostęp do dedykowanego kanału na Discordzie, gdzie dzieje się naprawdę wiele. Korzyści na wyższych progach jest oczywiście dużo więcej, a linki znajdziecie w opisie. W imieniu swoim i całego zespołu Gospody pod Zielonym Smokiem dziękujemy i słyszymy się za dwa tygodnie. Cześć!